Święto latawca organizowane, y, skierowane dla dzieci, młodzieży, przedszkolaków, szkół podstawowych, gimnazjów. E, organizatorem jest Kolskie Stowarzyszenie Abstynentów Przyszłość, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Em, Pomyśleliśmy sobie, aby wrócić do dawnych lat naszego dzieciństwa i stworzyć dzieciom troszeczkę rekreacji w innym stylu. Przed chwileczką odbywały się biegi, a my chcieliśmy dzieciaków zachęcić troszeczkę do pracy twórczej. E, W związku z tym pomysł naszego kolegi, abyśmy zorganizowali dla naszych dzieciaków z miasta Koła i okolic Święto Latawca. E, Na dzień dzisiejszy no, mamy trochę chętnych, zobaczymy jeszcze, frekwencja jest w tej chwili taka, jaka jest. Miejmy nadzieję, że jeszcze e, ludzie się zgłoszą, młodzież, dzieciaki się zgłoszą i będzie ich trochę więcej. Mimo to na pierwsze takie spotkanie uważamy, że y, i tak jest to sukces, ponieważ odbiło się to echem i dzieciaczki tutaj przyszły, aby wziąć udział w tym, w tych zawodach, w tym święcie latawca. To jest przede wszystkim chodzi o to, żeby oni mieli radość, żeby nie tylko siedzieć przy komputerach, e, nie tylko zajmować się <clears throat> komputerami, grami, ale troszeczkę wyobraźni, troszeczkę pracy twórczej, troszeczkę zaangażowania, bo to jest święto i dla dzieci, i dla rodziców.
Jestem z wnukami na, tutaj na tym święcie i puszczamy latawce. Zrobili ich sami z dwóch pręcików i troszkę materiału. No i to lata.